Hello, hello, witamy Was z Faro. Przyjechaliśmy tutaj na czterodniowy wyjazd. Like always, my vlogs will be a bit of English, a bit of Polish. <laughs> Staram się tłumaczyć, jak mogę, ale wiadomo, czasami rozmawiamy po angielsku, więc wplata się ten język. Ale staram się, żeby każdy coś zrozumiał, każdy coś wziął z tego vloga. Anything you want to say?
While she's speaking in Polish, I'm probably just going to stand here and look really confused while I'm trying to work out what she's saying.
Tak. Just got here, we got up at 6 a.m. Our flight was delayed, but we here, it's around 20 degrees, I think. It's nice and sunny. We going to explore Faro. Come with us. Mamy mozaikę. We're just being tourists. <laughs> Taking picture of everything. Oh, sorry.
Znaleźliśmy nasz sklep, który zawsze jest w Hiszpanii. What's the name of the shop?
Alihop, isn't it?
Alihop.
Oh, sorry, I've got to say it in Spanish accent.
<laughs> Yeah.
That's your job for Spanish. Go on, how'd you say it?
Alihop?
Alihop.
I don't know, I say it in Polish, if I'm honest.
I can't remember the lyrics. I know like how it goes.
My way.
Yeah, that's it. I did it my way.
Beautiful singing.
Yeah, probably shouldn't have that on the vlog, should we?
We will have it.
Comment and rate my singing.
These are so nice. Wow. It's just so cute. Like this tiny cup there, you can have it, your cortado in it.
No, that one's for cortado.
Yeah.
Perfect.
Oczywiście jesteśmy w sklepie. Zawsze, zawsze trzeba zobaczyć, co jest w lokalnym sklepie. Bo nigdy nie wiecie, na co wpadniecie. To chyba jakieś portugalskie. Ramblers. Sagres. Jest też Fanta o smaku marakui. Zero. Mężatki.
You notice?
We had similar thing in Poland. It's like, or is it like you put water with it and you have a drink, but what we did, we just put it straight on our mouths.
So it's like juice, but as a powder.
Yeah.
Like
But we were just eating it straight from the package.
dilution juice, but as a powder.
Yeah, but it's fizzy. Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym dniu w Faro. Wczoraj mieliśmy taki bardziej chillowy wieczór, zjedliśmy, pochodziliśmy po Starym Mieście, wróciliśmy wcześniej do domu, bo byliśmy padnięci. Dzisiaj natomiast mamy dzień pełen przygód, jedziemy na wycieczkę. Właśnie zaraz musimy wychodzić. Jedziemy zobaczyć te najpiękniejsze plaże w Portugalii. Możliwe, że też najpiękniejsze w Europie, co się okaże. I jesteśmy podekscytowani. Najpierw idziemy jeszcze na śniadanko, naładować się, wypić kawkę i ruszamy na przygodę.
So we just arrived at our first stop. Actually, we just arrived. We've been here a while. <laughs> And we said that it reminds us about Grand Canyon, like the same colors.
Like Grand Canyon, but better because it has ocean.
Yeah, and it's really hot, really nice. So yeah, really nice day. Now we go in to the bus and we go into the cave, which you will see in a minute. Mówiłam właśnie Travisowi, że mogłabym tu siedzieć cały dzień, po prostu mieć zimnego aperolka, książkę i siedzieć i nic nie robić. No, tylko się opalać. Zobaczcie te widoczki. Aż chce się wskoczyć do takiej wody. Don't you think, Travis?
Stress.
Just makes you want to jump in.
Yeah, I want to do a boat tour or something instead now.
Yeah? I mean, we still have one day tomorrow.
Yeah, or kayaks. Kayaks we could do maybe. But yeah, it'll be nice.
I bet this water is freezing though.
It'll be nice right now. I'm getting quite hot.
We're going out for a short hike.
They're
There's a cave. Very nice. You can see some people kayaking, even though it's illegal.
They're not going in there. They probably go like go to the opening and have to come back out.
Nice.
I assume they can do what they can get away with, sort of thing. That's walking
It's illegal to get inside of the cave because there were too many people, too many accidents, and police just decided not allowed.
until they can figure out a way to control it.
If I would be on this kayak, I would just swim to this beach and just lay there.
Maybe we should just do that. We should rent some kayaks.
Yeah.
How long do you think it takes in Faro?
From Faro, one day.
Probably a while. <laughs>
<laughs> I don't know, we should probably head to the beach. Powtarzam się, ale te widoki są naprawdę przepiękne. I kolor tej wody Też przepiękne. Bardzo ładnie. Aż nie wiem, co mam powiedzieć. Aż dech mi zapiera, po prostu. Jest tak ładnie. Zazdroszczę ludziom, którzy mieszkają w takich miejscach. No, a najgorsze jest to, że jak się mieszka w takich miejscach, to w ogóle się nie jeździ na plażę, czy właśnie na te skałki, żeby oglądać to, bo to jest taka codzienność, rutyna. Jak ktoś mieszkał nad morzem w Margate, to też tak nie chodzi na tą plażę codziennie, bo człowiek tak tego nie docenia na co dzień, prawda?
Yeah.
<laughs> Nie ma pojęcia, o czym ja do niego mówię.
Something.
I was just saying that when you live in those places, you don't really appreciate it that much.
Yeah.
Like, you're very lucky, but you don't visit it every day because you're lost in your life.
Yeah.
You don't think about it
Yeah.
because it's touristy.
But I think now, like, after moving away from Margate, like, I realise how, like, nice it actually is to live on the beach.
Yeah.
And I think when we go there, we always, like, have to, like, make an effort to go there.
Yeah, at least go for one walk to the beach.
And you realise it's nice.
Najważniejsze w czasie hajku to nawodnienie i snaki. Nie chcemy przecież, żeby ktoś został... Nie chcemy przecież, żeby ktoś nam zasłabł, prawda? No więc kupiliśmy sobie orzeszki i batony proteinowe i wodę.
And
I idziemy sobie. Jest przepięknie, naprawdę. Odpoczywamy.
right there, look. What's there? Well, you just mentioned about this climbing a vlog, and then you're not going to show it. Doesn't make much sense, does it?
Hike update. Odnaleźliśmy się.
No ja pierdzielę. I widzicie, to jest tylko woda, piasek i skały. Taka prosta rzecz. Travis, proszę. A robi takie wrażenie. Ten chłop to mnie dobija. On ciągle wchodzi na same brzegi tych klifów. I ja po prostu zaraz dostanę zawału serca. Zrobiliśmy sobie kolejny przystanek w takim przepięknym miejscu. Zastanawiamy się, <laughs> czy jakby ten klif się zarwał, to byśmy od razu zginęli. I tak, ale stwierdziliśmy, że to jest piękne miejsce na śmierć. I'm just talking silly things, Travis. I'm talking about dying.
Let me see if I can back this up some time.
Ale tak. Widoki są przepiękne. I mówię to chyba już w tym vlogu po raz setny. Ale nie wiem, co wam jeszcze mogę powiedzieć, bo słów mi brak. Mówię właśnie do Travisa, że za każdym razem jak się odwracam i patrzę na ten widok, to muszę się zatrzymać i zrobić zdjęcie, bo nie wierzę, że coś może być coś tak pięknego, że coś może być tak pięknego. I normalnie ciągle się zatrzymujemy i patrzymy na te kamienie i wodę. Już się ogarnęliśmy, wróciliśmy z wycieczki i idziemy coś zjeść. I idziemy do naszego ulubionego miejsca w Hiszpanii, Cien Montaditos, czyli 100 kanapek. I tam zawsze są kanapki po 1-2 euro. Teraz to już pewnie więcej, ale no jest to tanie i dobre miejsce. I już jesteśmy. Daleko nie mieliśmy. Legendary.
Tak to wygląda. Zamówiliśmy sobie jedną sangrię na spółę, bo jest ogromna i ja bym takiej sama nie wypiła i Travis też nie.
Try it.
Yes. Taste test. Ale ogólnie już wam mówię, że to nie jest to samo miejsce. W sensie niby jest to samo miejsce, ale nie ma tych samych rzeczy w menu, bo zawsze w Hiszpanii jak jesteśmy, to są owoce morza, kanapki z kalmarami i tak dalej, a tutaj głównie jest mięso.
They're looking at me, but you're talking.
<laughs> I'm just saying that it's not the same because it doesn't have...
<laughs> Oh no, it doesn't have calamari.
Yeah, Travis was excited to get calamaris, but he didn't. Są rzeczy ważne i ważniejsze. Gra Liverpool z Manchester City, więc trzeba to obejrzeć. Nieważne, gdzie się jest.
We're only saying
I to jest, kochani, prawdziwy fan, prawdziwy kibic. Fryteczki, kroketas i takie kanapki. I tak się prezentuje nasz podwieczorek slash kolacja. Gone for something sweet now.
Cava.
Here.